W ostatnich dniach otrzymaliśmy informacje na temat 4 skinów za darmo, a jak się okazuje od dzisiaj aż do soboty codziennie możecie zdobyć przynajmniej jednego, max 2 skiny i razem jest ich 7, a poza tymi 7 darmowymi skinami Fortnite dodał nam sklep internetowy. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, jak Miigao i witam was na odcinku z 7 darmowych skinów. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 300 fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod Kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo i to bardzo dobrze wie, od startu obecnego sezonu w grze pojawiło się ogrom darmowych nagród dla graczy i między innymi pojawiły się 4 darmowe skiny, a poza nimi mamy jeszcze 50 innych nagród. Wszystkie poprzednie darmowe nagrody, jakie jesteście w stanie nadal zdobyć, możecie znaleźć na tych dwóch niedawnych filmach na kanale, lecz jak się okazuje, widzowie, od dzisiaj codziennie będziecie mieć okazję zdobyć innego darmowego skina na konto. Tak dokładnie, kochani, od dzisiaj dosłownie każdego dnia aż do soboty jesteście w stanie za darmo odebrać innego darmowego skina, lecz zanim do nich przejdziemy, mam dla was ważne informacje na temat niczego innego jak sklepu z przedmiotami. Do tej pory sklep Fortnite'owy był dostępny tylko i wyłącznie bezpośrednio w grze i mogliście jedynie sprawdzić sobie sklep, wchodząc na czyjegoś live'a, który sprawdza właśnie, co nowego się pojawiło, lecz jak się okazuje, teraz już tak nie będzie. Od ostatniego poniedziałku każdy z was jest w stanie sprawdzać sklep z przedmiotami na specjalnej stronie od Fortnite'a i co ciekawe, widzowie, sklep ten działa dosłownie i to dosłownie tak samo jak ten sklep, który znajduje się w Fortnite'cie. Link do sklepu zostawiam wam w opisie tego filmu i zamiast wchodzić specjalnie do gry o 2 w nocy, możecie po prostu na telefonie tam wejść i co ciekawe, jeżeli zalogujecie się tam na swoje konto, normalnie będziecie mogli kupować tam przedmioty, które potem trafią do waszej szafki. Poza tym w samym sklepie również znajduje się guzik wsparcia, co oznacza, że możecie wesprzeć kogokolwiek przez sklep internetowy i automatycznie w grze będziecie mieć wpisany ten sam kod i ja osobiście polecam wpisać tam kodzik Kicia. Pozostawmy sobie już temat sklepu z przedmiotami i przejdźmy do tematu darmowych skinów dla graczy, ponieważ tak jak mówiłem, od dzisiaj dosłownie każdego, ale to każdego dnia jesteście w stanie odebrać innego darmowego skina na swoje konto. Wszystko to zostało przygotowane z okazji wielkiego finału FNCS, który będzie miał miejsce już w tym sezonie teraz i informacje w temacie darmowych skinów znajdują się bezpośrednio w grze, a dokładniej to w zakładce rywalizacji z turniejami. Po wejściu w tamto miejsce będziemy mogli zobaczyć, że codziennie od dzisiaj aż do soboty będziemy mieć dostępny inny turniej o innego darmowego skina i razem wszystkich darmowych skinów, które będziecie mogli zdobyć tam za darmo, będzie aż 7.
Pierwszy turniej będzie o te dwa stare skiny z finałów i będzie on dzisiaj, turniej jutro będzie o tego skina, turniej w piątek będzie o tego skina z poprzedniego sezonu oraz ostatni turniej w sobotę będzie o te dwa skiny z tego sezonu, który jest teraz. Co do tego ostatniego turnieju, który będzie dopiero w sobotę o te nowe skiny, to przy okazji pamiętajcie, że w tym turnieju do zdobycia będzie ten wyjątkowy kilof dla finalistów FNCS i pamiętajcie, że wszystkie te rzeczy trafią potem do sklepu z przedmiotami. Wszystkie i to dosłownie wszystkie te turnieje mają dokładnie te same zasady, taką samą punktację, taką samą godzinę startu i inne rzeczy, tak więc przedstawię wam po prostu informacje na temat jednego turnieju i będzie się to tyczyło każdego kolejnego. A więc tak, w pierwszej kolejności najważniejsza rzecz, czyli na jakim dokładnie trybie odbędą się te turnieje i każdy z nich będzie na trybie duo z budowaniem, więc jeżeli nie macie jeszcze kogoś do grania, to musicie się troszeczkę pośpieszyć. Jeżeli nadal nie macie nikogo, to polecam sobie wejść na mojego Discorda, do którego link macie w opisie i tam na 100% sporo osób będzie szukała ludzi do grania na te turnieje teraz, więc będziecie mieć okazję kogoś sobie znaleźć, a teraz przejdziemy sobie do kolejnych ważnych rzeczy w jego temacie. Kolejna informacja w tym temacie to dokładna data startu i każdy turniej jest dzień po dniu od środy do soboty i każdy z nich zaczyna się od godziny 19 i potrwa do godziny 22, czyli 3 godziny i w tym czasie każdy z was będzie miał możliwość rozegrania tylko 10 meczy. Co do punktacji, jaka będzie w każdym z tych turniejów, to tak, za wygraną grę jedną pojedynczą za każdym razem otrzymacie 65 punktów, a za zrobienie pojedynczego fraga otrzymujecie dodatkowe 2 punkty, czyli likwidując całe duo macie 4, a na skiny będziecie potrzebować coś około 300, może nawet 350 punktów. Na teraz nie jestem w stanie wam powiedzieć, ile dokładnie punktów będziecie potrzebować na jakiego skina, bo przy każdym z nich punktacja na nagrody będzie troszeczkę inna, ale na pewno nie będzie się ona jakoś bardzo różniła, a o tym będę dawał wam znać na live'ie przed każdym turniejem. Skoro znacie już tryb, na którym się on odbywa, miejsce, które zdobywa darmowe nagrody oraz punktację i takie ważne szczegóły, wypadałoby przejść do wymagań, które musicie spełnić oraz do rzeczy, które musicie wiedzieć zaraz przed jego startem. Pierwsza rzecz dotyczy osób, które wygrały już skina w tych turniejach bądź zakupiły te przedmioty w sklepie, ponieważ według informacji, jakie znajdują się w regulaminie, jeżeli posiadacie jakiegokolwiek ze skinów, nie zdobędziecie ich ponownie do swojej szafki w grze. Tak więc, jeżeli macie jakiegokolwiek skina z tych turniejów w swojej szafce, nawet jeżeli kupiliście je w sklepie z przedmiotami, to nie powinniście otrzymać fałdolców w kwocie, która odpowiada danym przedmiotom, które wygracie w turnieju, dlatego też dajcie szansę na zdobycie tych przedmiotów osobom, które po prostu nie miały okazji ich kupić albo zdobyć za darmo. Kolejna ważna rzecz to trzy podstawowe wymagania, które musicie spełniać przed każdym i to dosłownie każdym turniejem i jest to nic innego jak dwuetapowe logowanie konta Epic Games, 15 poziom konta Fortnite oraz co najważniejsze, jakakolwiek ranga na rankedach z budowaniem.
Dwuetapowe logowanie możecie zrobić za pomocą strony Epic Games, do której link znajdziecie w opisie. 15 poziom konta możecie sprawdzić w zakładce kariery, która znajduje się w grze, a rangę wbijacie po prostu wchodząc do gry. Jeżeli nie będziecie spełniać przynajmniej jednego z tych wymagań, to niestety na turnieju w momencie, gdy zostanie on udostępniony, będzie widniała taka kłódka, która uniemożliwi wam zagranie tego turnieju, dlatego też sprawdźcie sobie wszystkie rzeczy już teraz, aby po prostu zagrać każdy z nich. Co do tego, jak łatwo zdobyć wszystkie te przedmioty kosmetyczne, to od siebie mogę dodać jedynie tyle, że pierwszy mecz w turnieju jest, można powiedzieć, tym takim najważniejszym, ponieważ w jego trakcie wczytuję was na dosłownie wszystkich i to wszystkich graczy. Dzięki temu macie spore szanse, że zamiast trafić na duo spoceńców, traficie na jakieś słabsze duo, które będziecie w stanie pokonać i łatwo zdobyć punkty, a pozostałe mecze grajcie sobie na spokojnie i szanse na skina serio będą bardzo duże. Pamiętajcie również, że sam turniej jest zrobiony tak, że nie zdążycie rozegrać wszystkich meczy od początku do końca w trakcie jego trwania, tak więc na pewno jakieś mecze musicie sobie zagrać pod fragi, aby na koniec wejść do tego ostatniego meczu. Z tego, co mi się wydaje, są to chyba wszystkie najważniejsze informacje w temacie tych aż 7 darmowych skinów i ja sam osobiście jestem w delikatnym szoku, że od startu tego sezonu otrzymaliśmy od Fortnite'a dokładnie 9 skinów do zdobycia za darmo. Tak chciałbym jeszcze dodać, że z każdego tego turnieju, poza tym dzisiejszym i jutrzejszym, uruchomię dla was live'a, na którym będę próbował zdobyć te przedmioty i nie będzie live'a jutro i pojutrze z tego turnieju, ponieważ skiny z tych dwóch turniejów akurat posiadam w swojej szafce. A jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale kolejne odcinki na temat następnych darmowych nagród i skinów, to zostawcie pod tym filmem standardowo łapeczkę do góry i komentarz nagrody, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie tam serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów, no i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!